Pomnik upamiętniający bitwę pod Grunwaldem powstał z inicjatywy mieszkańca Boguchwały Klaudiusza Angermana w 1910 roku. Obchodzono wówczas 500. rocznicę tych historycznych wydarzeń. W okresie międzywojennym był miejscem manifestacji patriotycznych i kościelnych. W sierpniu 1940 roku został doszczętnie zniszczony przez Niemców, ale już 13 sierpnia 1945 roku podjęto decyzję o jego odbudowie. Orła wieńczącego cokół wykonano z porcelany w miejscowym zakładzie. Przez te wszystkie lata podlegał wielu remontom, ale przyszła pora na jego gruntowną rekonstrukcję.
To jest takie nasze miejsce, gdzie zawsze dajemy hołd wszystkim, którzy czy ginęli, czy walczyli za ojczyznę w różnych sytuacjach. Przez ten cały czas, od Grunwaldu, przed Grunwaldem, do Afganistanu. A przy okazji chcieliśmy odnowić ten pomnik i oddać też hołd tym, którzy go 100 lat temu budowali, bo to były zabory, powstał komitet, tych komitetów było więcej tu w Rzeszowie i w okolicach, ludzie się nie bali, zrobili takie fajne rzeczy, żeby przywrócić tą pamięć. No także, że chcieliśmy też im oddać hołd.
Okolice pomnika także zyskały nowe oblicze. Posadzono m.in. 2000 roślin, postawiono ławki i stylowe latarnie.
Chcieliśmy jakoś uczcić tą 600. rocznicę, różne były plany, że może nowy, może jakiś pomnik, może jakaś rzeźba, ale jednak pomyśleliśmy, że najlepiej będzie po prostu upiększyć otoczenie istniejącego pomnika, odrestaurować ten pomnik i wymyśleć jakieś ładne, ładne otoczenie. Stąd pomysł, żeby ten skwer właśnie tak tutaj odnowić, zmienić. No i tak zrobiliśmy.
17 lipca podczas specjalnej uroczystości związanej z 600-leciem bitwy pod Grunwaldem odsłonięto pomnik i tablicę pamiątkową, a przedstawiciele samorządu złożyli przed nim wieńce w barwach narodowych. Ciekawą oprawę uroczystości stanowili wojowie odziani w zbroje.